Cześć moi kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcineczku, gdzie kradniemy wasze deki. Tym razem, tak, wiem, że kolejny złodziej deków miał być z lawą, ale to jeszcze nie teraz na moją psychikę. Więc dzisiaj wylosujemy, zaraz wam pokażę, jednego gracza z top tysiąc Polski. Mam aktualną listę na dzień dzisiejszy, kiedy to nagrywam. Wczytany mam tysiąc graczy. I już przechodzę do losowarki i teraz będę losować od jednego do tysiąca i osoba, która zostanie wylosowana, która w, którą wejdę w deck, pierwszy deck, który będzie na górze widoczny, nie w walkach, tylko w dekach, to ukradnę ten deck. No dobrze, więc losujemy, uwaga, trzy, dwa, jeden, zero, czterysta osiemdziesiąt pięć, no to lecimy. czterysta osiemdziesiąty piąty. Kto jest aktualnie w Polsce czterysta osiemdziesiąty piąty? Legendy dwadzieścia siedem z Valhalla kropka p l. czterysta osiemdziesiąty piąty, ja się tylko upewnię, tak. Zaraz zobaczymy, przechodzę teraz tutaj w zakładki deki i zobaczymy, jaki będzie twój deck. Tu wyłączmy tą reklamę. Logbejcik, ale z Prince'em. No to muszę ukraść logbejcika z Prince'em. Miałem go swojego czasu wczytanego. A może mi się uda cię znaleźć w klanie i sobie szybko skopiuję twój deck. Um, zaraz zobaczmy, gdzie on tutaj jest. Legend dwadzieścia siedem jest. Ma akurat na profilu już skopiowane, czyli bardzo szybko poszło. Ja przepraszam, nie zauważyliście tego na swoich ekranach. Ze mnie mała gapam. Dobra, to jeszcze raz pokażę profil kolegi. Valhalla jest tutaj. On był kolega tutaj gdzieś, więc pokażę wam jego profil. No i dobrze. Nie mam gemów. Dobra, dwie skrzyneczki, żeby w razie czego dwóch wygranych były. Logbejcik. Jak wiecie, logbejcika już testowałem, ale i tego z normalnego, tego standardowego. Zobaczymy, jak będzie się z Prince'em grał i z Rascalsami. Dobra, idziemy na arenę. W ogóle mam dzisiaj bardzo dużo balonów na arenie. Nie lubię balonów. Mam nadzieję, że na odcinku nie trafię balona. Napiszcie mi, czy wy też y, uważacie, że jest za dużo balonów na arenie. Dobrze, ma strzałeczki, okej. Zobaczymy, czym on będzie tutaj dysponował. Muszkieterka. Hog Rider, nie. Royal Giant. Dobra, no to teraz tak, muszkieterkę. Trzeba tam z tyłu muszkieterkę. Strzałki sobie przygotuję. Ma loga? Czy on ma loga? Nie, ale ma Prince'a.
Dobra. Ale myślę, dobra, nie trzeba tego Ice Spirita, ale żeby mi się nie przelewało. Dobra, spróbujemy znowu podejść beczką. Pewnie, dobra. Troszeczkę. Troszeczkę nam się tu udało. Pewnie teraz pójdą strzałki. Nie, fireball. Czemu ja tej princeski nie dałem troszeczkę dalej? Teraz strzałki zużyję. Bo muszę... Ostatnio ktoś mi powiedział, że bardzo agresywnie gram. I muszę sobie troszeczkę wziąć to do serca. Dobra. Muszkieterka. Rakieta. Elegancko. Czy potrzebuję? Ice Spirita potrzebuję. Czekajcie, co mam? Muszkieterkę? Aha, Royal Gianta miał. Teraz zużył. Strzałki zużył. Dobra, wieża jest moja, niepotrzebna ta beczka poleciała. Dobra, ale okej, atakujemy. Royal Giantów też jest dużo, bo sam nim gram. Dobra. Teraz tego Royal Gianta gnoić szybko, szybciutko. Dobra, ja już muszę, lecę chyba na Kinga. Fireballem zagra. Pewnie. A zaraz Fireballa dorzuci. Oby nie zdążył, oby nie zdążył, nie zdąży. Kurczę blacha. Dobra, zdążył. Muszę uważać na tego Royal Gianta. Strzałki polecą. Dobra, beczkę teraz tak wyrzucę. Dobra, zróbmy to teraz tak. Skraca Royalem. Może robię błąd, że gram na Kinga. Zaraz się przekonamy. No i on musi, musi, ryz... Dobra.
Teraz będzie z... Właśnie, oj, strzałki polecą, żeby się udało go ubić, zanim te strzałki dolecą, dobra.
Let's go.
Jeszcze rakiety nie użyłem. Nie wiem, czy to dobre rozwiązanie. A, dobra, udało się. No, pierwsza waleczka G G. Dobra, pierwsza waleczka G G. E, czyli już odcinek udany. Czyli już jest odcinek udany. No. Dobra, e, lecimy zagrać drugą waleczkę. Co by mu teraz tutaj? Dobrze, zaczniemy beczką. Zaczniemy beczką. No w ogóle rakieta ile mi zabiera, bo sześćset dwadzieścia osiem. Aha. Bo nie sprawdziłem tego.
Let's go.
Coś mnie swędzi w nosie. Aha. Kolega, tak? Dobra, to ja raz kalcę, tylko niech ona się sfokusuje na wieży. Strzałki będą mi potrzebne. Barbarzyńcy. Słabo, słabo, słabo. Ten jeden barbarzyńca na wieży usiadł. No, ma loga. Żeby zdjął tego Dziadka Mroza, to by było gitara. Nie zdjął.
Bullseye.
Trafię? Trafię. A, zresztą princeski by się zdjęły same. Hmm. Golem! Dobra, to zróbmy tak. No, na golema będzie ciekawie. Strzałki by mi się teraz przydały i to bardzo. Tam te plecy zdjąć. No, tej walki chyba nie ugram na golema. Bardziej, że się, jak się nie ma wprawy.
Dobra, trzeba rakietą przysypać. Dobra. Aj, logiem i zdejmie to wszystko, niestety. Dobra, ale ciatka mroza już nie ma. No ale mam problem. Mam poważny problem. No, poważny problem. Archerki z tyłu. Tego golema przyblokować nie uda się. Nie, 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 straciłem. Dobra, przegrałem. Na golema tutaj mi nie poszło, nie pykło. W ogóle w tym sezonie dużo golemów, dużo balonów spotykam na arenie. No dobra, nie pykło, nie pykło mi tutaj na golema, ciężko. Dobra, lecimy, trzecia, ostatnia walka. No to jest jeden na jeden na razie. I zobaczymy, jak będzie ta e, trzecia waleczka. Mam nadzieję, że trzecia waleczka wyjdzie dobrze, ale dzisiaj gorąco. Mm, dobra, spróbujemy, zobaczymy, czy ma loga. O, B.
Let's go.
Kurczę, jak ja nie lubię, nawet, nawet te beczki są dzisiaj dużo ograne. Naprawdę, te beczki są mocno ograne. Mega Knighty. Dobra. Jakoś tu się wybroniłem. Ma strzałki. Dobra, spróbujmy. Walkiria przed chwilą padła. Bacy. Pum, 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 pum. Dobra, ja miałem szkieletonów.
Let's go.
Beczka.
Bullseye.
No, Walkiria. Jak to teraz przejść? Trzeba wymyśleć. Hmm, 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 hmm. Znowu mi się nie uda dojść. Lecą zaraz strzałki pewnie.
Nie, on będzie chyba trzymał strzałki. Tak, strzałki trzyma na beczkę. Dobrze. Dobrze. A, dobra. Tylko jak go tutaj wykiwać? Nie mam pojęcia, jak go tutaj... Ja pierdykam. Nie lubię, nie lubię tych, tych deków, bo się nie można... Nie lubię grać, no nie lubię grać na te deki i co poradzicie. Dobra, poczekajcie, z strzałkami to strzałki mają za duży zasięg. Ja się nie wyrobię. Walkiria. Bac, armia szkieletonów, nie. Zobaczcie, że nawet obrażeń nie mogę zadać. No nie mogę się przebić. Ty, ty, ty. Chociaż tego minera nie wyłapię. Nie będzie rakieta albo... Kurde, misklika zrobiłem, miałem rzucić. W ogóle mi się nie udaje przejść. Dobra, przegrałem. Nie lubię, nie lubię tych deków. Ostatnio dużo ich spotykam. Dobra, pierwsza warka mi weszła. Powiem szczerze, że tym dekiem chyba grałem po raz piąty. <laughs> Jakoś tak. No dobra. Trzeba, trzeba te logbejciki test, trenować, bo one są naprawdę mocne, ale trzeba umieć nimi grać. No ja tutaj się nie mogłem przebić. Mam nadzieję, że wy lepiej gracie. Trzymajcie się, do kolejnego.